Jeszcze takie dwa zdania. Pozdrawiam. Chciałbym tak zapowiedzieć, że chciałbym tutaj rozpocząć też taki cykl, bo widzę, że jest to niezbędne dla nas, dla protestantów, plan Boży. A mianowicie cały, zagłębilibyśmy się właśnie w ten Boży plan zbawienia. Może w sobotę bądź w niedzielę taki bym tutaj rozdział rozpoczął. Taki byłby tytuł Boży Plan właśnie dla człowieka. Tam sobie wyjaśnimy o przeznaczeniu, prawda, już tak nie w kontrze do protestantów, prawda, już tutaj w tym, w tych odcinkach Boży Plan nie będziemy sobie poruszać tutaj w kontrze, co tam protestanci mówią, czy jakieś tu odpowiedzi na, na wpisy, tylko to by było po prostu takie przedstawianie tego Bożego planu w oparciu o Słowo Boże, prawda, też katechizm sobie będziemy zaglądać, tak? Po prostu katolicki Boży plan, tak? Już nie w kontrze tam do innych tam protestantów, tylko taki cykl, tak? I to by był Boży plan, część pierwsza, druga, dziesiąta i tak dalej. I tego będzie trochę. Tu powiemy sobie o tym zamyśle Bożym, o nadprzyrodzonej adopcji nas jako dzieci Boże, o świętości, prawda, jako naszym powołaniu, o źródle świętości, na czym świętość polega, prawda, i sobie tak będziemy wałkować to, ten Boży plan, niezależnie tutaj od tego, co sobie codziennie robimy. Wiadomo, że też protestanci będą tam pisać, prawda, ale może tam się troszkę odniosę do tego, ale żeby też nie rozdrabniać się tak i, i, i nie wchodzić, tak nie tłumaczyć za bardzo, chyba że no, no zobaczymy jeszcze, ale będą takie, tak mi chodzi po głowie właśnie Boży plan. Właśnie to, o czym pisze święty Paweł w liście do Efezjan i też do Koryntian, że Bóg nam objawił ten Boży zamysł przez Ducha. I właśnie ten Boży zamysł, ukryty przed wiekami, a objawiony świętym apostołom i prorokom, będziemy sobie zgłębiać.
Prawda? Już tak poszlibyśmy sobie tak głęboko, prawda, po piętnaście minut trochę świętych sobie będziemy też przytaczać. Uważam, że taki cykl też i, i przede wszystkim mnie dobrze zrobi. Mam nadzieję też, że Wam i może też niektórym protestantom pozwoli mm, zrozumieć szerzej i lepiej naukę katolicką odnośnie Bożego planu. Bo takie właśnie taka dyskusja, jak my tu, jak teraz się robi, nie, że odnoszę się do to, to jest po prostu takie trochę jakby rozbić butelkę, no i tak wziąć, prawda, no bo ten napisze to, tam pan Rafałek się narozpisuje, naro, rozdrabnia się, prawda, i tak iść na drobne, no to gdzieś ta wizja tego Bożego planu jako całości, ona gdzieś jest tak przedstawiona, tu trochę, tam trochę, z innego końca, tam z środka, tam z prawej strony, nie? Więc żeby zaczęła nam się rysować taka pełna wizja tego Bożego planu, to ciągnęlibyśmy sobie takie odcinki właśnie, które pomogłyby nam zrozumieć Boży zamysł względem człowieka. Pozdrawiam.